Zakup nowych kur, niosek. Jest ich trochę. Trzeba im pościelać i tak to jest z obrządkami u kur. Samo się nie zrobi wszystko. Trzeba im dać jeść, trzeba im porobić. Do miski coś rzucić, wodę mają, tam w pojemniku zjadły, tu zostało następne. No i to tak jest. Trzeba im coś dać, trzeba im coś rzucić i będzie dali. Aby no kurde chciały nieść jajka. Ładne, kogucik jest ładny. O, taki pstrokaty pieron. No, jest ich trochę, jest. Nie kupowałem już na targach, tylko pojechałem do chłopa prosto i se kupiłem u niego, kurde. Tak żeby to nie było, że se jechać na targi już, koniec z targami. O. Wczoraj byłem na strajku rolników, a dzisiaj... Uciekać, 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 bo coś muszę powiesić wam jeszcze. A dzisiaj jestem, kurde, już przy kurach. To obrządki trzeba to porobić, samo się nie zrobi. Sami wiecie, jak to jest. No, nie jest takie proste. Jak się ma coś, kurde, koło gadów, koło tego trzeba porobić, samo się nie zrobi nic. Perliczkę. No, także jest jak jest. Pszenżyto parzone, pucują, troszkę pszenicy umielane dostaną, śruty tak zwanej, wody, jak jedzą. A co tam? Dzisiaj będzie tak jak jest. Taki dzień jak co dzień. Bo nie wiadomo, co z tego naszego wyjdzie teraz, pomysłów, co to wyjdzie, tak ludzie strajkują i tak dalej. Dobrze robią, tak powinno być, musi tak być. Żeby więcej ludzi wyszło, to będzie jeszcze lepiej. To na razie jest. Dobrze jest, no dobrze jest jak jest. Nowy towar zakupiony, nowe kury zakupione, więc trzeba je, kurde, karmić. Trzeba im dawać jeść, trzeba im śrutować, dawać. Tu się pochowały. O, pochowały się. Widzicie, białe, czerwone. Kogucik jest, tu się czai tylko. Kurki takie czarne, białe, różne są. Różne, różniste. Fajne są, jak się bawią, jak se chodzą. Błoto i błoto i nic więcej. Także dobrze jest jak jest. Jest trochę ich jest. Ale to są stare kury. Trzeba je wybić. I już. Dlatego zakupiłem nowych trochę. Nie dużo, ponad 20, ale No ale jest. Mają błoto, no bo leje i leje i leje. Dzisiaj trochę pogody jest. Zobaczymy, jak to będzie dalej. A tak to leje, kurde, ani to co zrobić, ani co, ani w pole wyjechać, ani kiego ciorta. Nic się nie da zrobić, nic. A pogoda piękna, to by coś zrobił. W polu już najwyższa pora, żeby coś zrobić pomału. Jest 21 luty, a tu nie wiedzie, bo mokro wszędzie. Więc co? Tyle. Więc co mogę dodać, więc co można odjąć? Nic nie można dodawać, nic nie można dodawać. Trzeba pomału coś robić. Drzewa wyobcinane. Karmik jeszcze jest za mną. Może dosypię mu tam co. Karmik dla ptaków. Sypniemy trochę tam do gołębnika, do karmika złożę. O. Taki w nocy czy wieczór przylecą. Troszkę owsa, a resztę kurom sypniemy, jak mają. Jak się cieszą, że dostały. No. Lecimy se tu do kur. Tam będę se dziubać. A ja se lecę tam do nich. Zaraz zobaczycie, będą szły. Chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, przypijcie troszkę owsa. Nie, nie chcą jeść. Cholernice jedne. No i uciekają. Dobra, uciekać mi stąd już. Jasny gwint, spadł mi telefon. Wiecie, co się stało? Spadł telefon. Ale to nic, no spadł to spadł, co zrobię? Nic nie zrobię. No. Bażanty się dro. Bażanty się dro. Kura poszła, uciekać. Wio, was nie wolno stresować. Jest jak no trochę, ale to nie wszystkie noszą jajka już, także już jest. Już jest jak jest. Co, błoto jest, jak zwykle. Bo to musi być, trzeba i w gumiokach aż.
Trzeba iść w gumiokach, bo tu błoto straszne. O, wiaterek troszkę piździ, ale to jakoś będzie dobrze. Dobrze wszystko popcinałem wcześniej krzoki, bo tak to chyba już teraz już było za późno na obcinanie jakiekolwiek. Ale bajaro, kurde. W gumiokach nie przejdę, to nie będzie. Idziemy zobaczyć na pole, czy będzie coś co pomału robić, czy nie. Nie jest tak źle, można by było coś pomału ruszać. Już 20 luty, 21. Pomału trzeba działać. Może tu jeszcze doorać kawałek, tam doorać kawałek. Bronami zjeździć. No to trzeba porobić trochę koło tego. Samo się tak nie zrobi, jakby się chciało. Także jest co robić. Owsa trzeba zasiać, bo owsa nie ma nigdzie, ciężko kupić. A jak się kupi, to już jest nie wiadomo, co to kupić. Więc kury coś muszą jeść. To nie takie prosta sprawa. Kury, nie tylko kury, bo my tak samo. Pszenicę trzeba zasiać, siano jest już. Także jest dobrze. Czas coś innego robić. Wiatę stawiać. No, dużo rzeczy jest do roboty, także będzie się dużo działo. Nie będzie tak źle, będziemy coś działać. Mam nadzieję, że będzie tak w miarę normalnie się zrobi wreszcie. Bo na razie no to jest jak jest. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzeba obserwować sytuację z rolnikami, z protestującymi. No bo to chodzi o wszystkich, nie tylko o jednego czy o drugiego. Niech wszyscy się tam mobilizują i do dzieła, a nie część tylko ludzi, bo na część będziemy patrzeć, na wszystkich trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Wszyscy muszą mobilizować, jak się coś stanie wreszcie, bo tak to nie może być dalej już. To już nie, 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 nie ten czas. To co? Na razie wszystkim cześć.